Karny, to jest wojna nerwów. Zobaczymy, kto ją wygra. Nie, nie, nie tym razem.
Zjadły go widać nerwy.
I piłka nie wpada do siatki dzięki interwencji bramkarza.
Ależ to zrobił, naprawdę fantastycznie się zachował.
Świetna interwencja Dawida Ospiny. Niesamowita obrona, bramkarz górą.
Strzelec jest załamany, bramkarz zachował się naprawdę fantastycznie.
Oszukał bramkarza, sprytnie to wymyślił.
Strzelił w sam środek, miał szczęście, że bramkarz nie został w miejscu.
I mamy bramkę.
Zachował zimną krew, wyegzekwował go z chirurgiczną precyzją.
Koncentruje się, przygotowuje się do wykonania rzutu karnego. I piłka w siatce. Ależ presja, ależ obciążenie, jeśli spudłuje, jego zespół zejdzie z boiska pokonany. Piłka w siatce. Za moment wszystko może być jasne.
Pod warunkiem, że wytrzyma presję i trafi.
I tak strzela pewnie tę jedenastkę, zapewniając swojej drużynie awans.
Ależ zimna krew, godziny na treningach robią swoje, to nie przychodzi samo.